Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym symulatorze farmy. I będę ogarniał... <laughs> A nie, nie rozśmieszaj mnie. I będę ogarniał wszystkie trzy moje pola. Także jest tego trochę, na wszystkich zasiał się rzepak. I czy zdołam to ogarnąć? O tym się przekonacie na końcu odcinka. I zobaczcie, tu mam taki, takie skrzydełka, można lecieć tym w kosmos, a tak naprawdę to jest ten najlepszy siewnik. I żeby było śmieszniej, ten siewnik potrafi ogarnąć ten malutki czerwony traktoreczek. Z ciężarkiem oczywiście, bo bez ciężarka było troszkę ciężko. I kolejna sprawa. Kury. Nie kury. I mam tutaj taki kultywator. Też... <laughs> Dalej mnie nie rozśmiesza. Też jest w stanie ogarnąć ten mały traktoreczek. Także siedem i pół metra kultywowane od razu. Także jadę z koksem, pilnuję, obserwuję, jeżdżę, zbieram. Także jadę odebrać troszeczkę tego z kombajnu, troszeczkę rzepaku. W poprzednim odcinku zrezygnowałem prawie całkowicie ze zwierząt, zostawiłem sobie wesołe kury, gdyż uśmiechały się bardzo, a kogut poczułby się samotny, jakbym je wszystkie sprzedał. Jak mógłbym mu zabrać taki wielki harem czterystu kur? Dawaj rzepak! Także wezmę gościu od ciebie rzepak i idę zebrać jajeczka w ilości dużej. Kosztowało mnie to troszkę pieniążków, ale misje z trawą dają radę. A te wszystkie zbiory, które miałem wcześniej, no, dalej są w silosach. Czekam na odpowiedni moment. Rozłóż się tak pięknie. W sumie to już testowałem troszeczkę ten siewni-, siewniczek piętnastometrowy.
Ale to testowałem go z tym żółtym traktorem. I żółty traktor o dziwo nie dawał rady. Ciężko było nim jakkolwiek wymanewrować na zakrętach. Także kury moje, jaja też i zbieram. No i musiałem troszeczkę poczekać, aż te wszystkie pola się obsieją. Zostaną obsiane przeze mnie i pracowników. Zaprzą- zaprzęgłem do tego dwa siewniki, mniejszy i większy. One oczywiście jak na razie zostały, przydadzą się gdzie, gdzieś później do uprawy trawy. Jak mi się fajnie zrymowało. Także one zostają, są tam. Jeden za drugim. I pług też zostaje do powiększenia pola. <laughs> A ja mnie znowu rozśmiesza piosenką o jakim? Rolniku rozpłodowym? No. Także rolnik rozpłodowy sam zapładnia swoje krowy. Tak to leciało. I w następnej kolejności będę musiał zainwestować w super ekstra niesamowity kombajn. Ale ten prac... Nie no, ci pracownicy to kaleczą jak nie wiem. Tam dziury robią. Ale ja się tu mieszam. Tak, to w kolejności pojadę. Tak sprawdzałem na wszelki wypadek. A to nie był rolnik rozpłodowy, tylko postępowy. Oszukałaś mnie. Chciałeś, żebym to powiedział. Tak właśnie, Ania mnie troluje. Syp, syp, syp. Czy zdołam to ogarnąć? Sam nie wiem. Czy się zderzą? Nie zderzyli się. Ciekawe, jak ich współpraca będzie dalej wyglądała. Dobra, pracowniku fizyczny, jedź.
Ale pięknie. Ogromna połać. Żeby było śmiesznie, później to trzeba będzie spryskać. Ha, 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 ha. I kto to będzie pryskał? W sumie to od razu mogłem do jakiegoś urządzenia podpiąć jakieś urządzonko do rozsiewania. A ten co? Aha, nie nadąża za kombajnem. Znaczy, nadąża, tylko blokuje się kombajn. Tak miałbym powiedzieć. No ale dobra, zobaczę, co z tej współpracy ich wyjdzie. Może wyjść tak, że nie będę musiał wcale nikogo ani hamować, tylko on sobie będzie tak prykał powolutku. Pryk, pryk. Będzie sobie jeździł. Dobrze wam idzie, pracownicy. Ja to widzę i doceniam. Jak ta współpraca teraz będzie wyglądać? Ten przejechał tak. I w tym momencie kombajn wkracza z powrotem. Jest. I ten jedzie dalej. Spoko, że czerwony jest troszeczkę szybszy. I coś z tej współpracy będzie. Tylko martwi mnie to, że w końcu ten czerwony będzie jechał za. O, a tu widzicie, jak ładnie się sieje. Ekstra, mnie się podoba. Ale ja może troszkę co nieco to przyspieszę tym kombajnem. A już nie wiem, czy ja dam radę zrobić to szybko. No, wypakuj się. Chociaż żeby było fajnie, to można troszeczkę sztucznie wstrzymać tego drugiego pracownika, stawiając mu na drodze co? Traktor. I on w tym momencie się stąd nie ruszy. Choćby skały skakały, to i tak się nie ruszy.
Właśnie, o tak. Bo jakbym go wpuścił w tym momencie, to już by zaczął orać rzepak. I tyle byłoby z tego wszystkiego. A tutaj widzę, że siewniczek sobie radzi prześwietnie. Patrzcie tylko. On dosyć sporo kosztował, ale sieje się w tempie ekspresowym. Inwestycja okazała się jak najbardziej opłacalna. I ile kosztował? Gdzie jest siewnik? Trochę chyba za bardzo. Kosztował sto pięćdziesiąt pięć tysięcy. Pług, kultywator. Tylko po tym kursie będę musiał już go zatrzymać. Dobra. Pracowniku, nie pracuj. Także jedynie co nie daje rady, kombajn. Wszystko inne jest w porządku. Będę musiał się przyopiekować troszeczkę siewnikiem, żeby już nie wjeżdżał tam, gdzie nie powinien wjeżdżać. Chociaż ja go zatrzymam tutaj. Troszeczkę cofnij, tak ładnie. I on będzie sobie czekał. A, już mam dosyć tego skakania tym tabulatorem po tych maszynach. Jedź! Zrób miejsce dla kombajnu. Trzeba skosić trawę. Dobra, dawaj to, co masz i lecę kosić. Pieniądze skąd się muszą brać, jak na razie nie ma żadnych zleceń na rzepak. A szkoda, mam go dosyć sporo. Dobra, kolejne tysiące rzepaku wpadają.
Tak, tutaj, tutaj. W sumie to zastanawiałem się, czy nie zainwestować w troszkę lepszy, droższy traktor. Może byłby szybszy, dawałby bardziej radę, lepiej skrętny. Później potestuję, zapiszę, także cofnę. Albo nie cofnę. I bziumy, i zakręt, i następne, następne. I zium, i następny zakręt. Jadę z kolejnym paskiem wygolonym. I jest następny pasek. O, a troszeczkę za szybko. I teraz powrót do poprzednich pasków. Myślałem jeszcze nad tym, żeby zainwestować w coś takiego jak panel słoneczny. Sprawdzałem, robiłem doświadczenia na osobnym save'ie. I żeby nie skłamać, to on daje około stu pięćdziesięciu dolarów na godzinę. Około. Jeszcze tutaj jajeczka od kurek. Cześć, moje kury. Dobra. Kury zrobione. W sumie kultywatorem mógłbym już tu wjeżdżać. Dobra. Pracuj. Traktorino od rzepaku. Zabierz rzepak i jedź go wysyp. Brakuje tutaj takiej opcji. H. Z przyczepą. Zabierz z kombajnu i zawieź do silosu. Ale znowu to już by było tak zautomatyzowane, że nic by się już w tym symulatorze nie robiło. Także moje... Chociaż czasem brakuje. Dobra.
No, dawaj, dawaj, mały. Zima cię zostanie, jak tak będziesz jechał wolno. No, jeszcze mi się zadanie włączyło. Dobra, wysypane. Jedź, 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 jedź. Tutaj się co dzieje? Jak na razie jest dobrze. Kurde, ten kombajn mnie trochę boli. Zrobię jeszcze jedno okrążenie. Tak. Ale ja zacznę oprysk dopiero jak zostanie to wszystko zebrane i obsiane. Dopiero wtedy. Dobrze, także w tym miejscu zakończę swój odcinek. Dostałem taką karteczkę, taki malutki liścik. Więc przeczytam, a to niech się dzieje. Wokół kościoła chodzi gospodarz. No i ściga kury i mówi: spierdalać, spierdalać. Usłyszał to ksiądz i mówi do gospodarza: nie mówi się tak brzydko, tylko sio.
Na następny dzień gospodarz ściga kury i mówi: sio, sio, na to ksiądz. Widzisz, jak spierdalają? <laughs> Dobre, dobre. Dziękuję Aniu za dowcip. Także komentujcie, subskrybujcie i zapraszam do oglądania następnego odcinka, gdzie będziemy dalej zbierać rzepak. Na razie!